W Brzegu powstała inicjatywa obywatelska dotycząca budowy trasy dla rolkarzy. Jak się pan na to zapatruje?
Znaczy bardzo pozytywnie, bo ja uważam jedną rzecz, że inicjatywy są każde wskazane, nawet czasem jak myślą o celu nierealistycznym, bo tylko zapaleńcy potrafią coś zrobić. Coś zrobić więcej niż im obowiązki z racji funkcji nakazują. I pozytywnie taką inicjatywę oceniam. Było już parę inicjatyw w Brzegu za moich okresów, kiedy byłem burmistrzem miasta i część z nich było skutecznie doprowadzonych do końca, bo czasem są oczywiście to słomiane zapały grupy, która chce coś zrobić, robi szum, ale później jakoś brak cierpliwości u niektórych jest. Pomysł bardzo fajny, ba nawet więcej, nie tyle, że sama idea utworzenia jakiejś takiej trasy, na której można sobie na rolkach pojeździć, ale wskazanie dwóch miejsc w Brzegu, czy trzech nawet miejsc, bo trzecie miejsce poza brzegiem byłoby przefajne, przepiękne i myślę, że bardzo dobry pomysł turystyczny i spędzania zdrowo czasu wolnego. Jeden pomysł, żeby ta trasa powstała przy projektowanym obecnie zabezpieczeniu przeciwpowodziowym od strony ulicy Oławskiej, czyli tutaj mówimy od mostu do końca ulicy Oławskiej na terenie miasta. I ta rzecz jest o tyle dla mnie bardzo wiarygodna, że trwa projekt, więc jest w miarę może łatwo będzie wrzucić to do projektu, szczególnie że droga techniczna i tak tam musi powstać, więc niech to się nazwie droga techniczna rowerowa, rolkowa, nie? Czy rowerowa. Więc będzie taką troszkę formą relaksu ta droga dla społeczności lokalnej. I to może, mówię może, bo jeszcze nie dyskutowałem, jest najłatwiejsze w dniu dzisiejszym. Co prawda też nie będzie to tak, że w tym roku będziemy mogli pojeździć, bo dlatego, że w tym roku jedynie się kończy projektowanie tego całego wałowania. Drugi pomysł, równie świetny, z wykorzystaniem dzisiejszych wałów, czyli obwałowania kanału już w tym momencie, tylko to obwałowanie jest na krótkim odcinku na terenie gminy, reszta to już gmina i Skarbimierz i gmina Lubsza. Ba, mało tego, to też nie jest własność Brzeg od samego początku, czyli własności miasta Brzeg, więc miasto tam nie może nic inwestować. Będę musiał również rozmawiać ze służbami, które władają tymi wałami, czyli jest to ich zadanie opieka nad tymi wałami.
Aczkolwiek propozycja szalenie dla mnie ciekawa, dlatego że tereny są przepiękne do tego, żeby zdrowo odpoczywać i jeszcze z ładnymi widokami. I trzecia rzecz, która no, chciałoby się, żeby wyszła, to jest duża pętla w Parku Wolności. Mówię duża asfaltowa pętla w Parku Wolności, a w zasadzie tak naprawdę w Parku Pepela, bo tak się powinno o tym parku dzisiaj mówić, ale nazwa widać Wolności nawet i do młodych ludzi przylgnęła, chociaż nie pamiętają, nie powinni już pamiętać tej nazwy. Bo tam ta ścieżka dawno, dawno temu zrobiona, dziesiątki lat temu, od dawna nie była w żaden sposób udoskonalona, a korzenie, głównie korzenie i pogoda, czyli i deszcz, i śnieg, a w zasadzie mróz wtedy zrobiła swoje. Gdzieniegdzie wybrzuszenia są tak duże, bo garby takie są, poprzez korzenie, które w międzyczasie urosły. No i gdzieniegdzie, a w zasadzie w dużej części właśnie mróz zrobił swoje, bo to mróz rozsadza, a nie woda i tworzą się później dziury. To, mówię, jest najtrudniejsze zadanie, bo raz, że odległość jest tego bardzo duża, to jest prawie 4 km tej pętli. Dwa, konserwator zabytków, bo park jest w ochronie konserwatorskiej. Trzy, no właśnie, tam jest najwięcej problemów z tymi drzewami, z tymi korzeniami, bo nikt nie zgodzi się na podcinanie niektórych korzeni dla starego, okazałego drzewa. A w związku z tym musiały być jakieś właśnie, no nie wiem jak, podwyższenia pewnych terenów tej ścieżki po to, żeby znaleźć, schować te korzenie w ziemię. A schować można w jeden sposób, nawieźć więcej ziemi. No. I to projekt dużo dłuższy, projekt, który ewentualnie, mówię cały czas ewentualnie, dlatego że do końca jeszcze nie znamy żadnych zasad regionalnych programów operacyjnych i wykorzystania tych środków z tej perspektywy finansowania z Unii Europejskiej. Teraz się toczy gra, teraz się toczą rozmowy na poziomie marszałek województwa, zarząd w zasadzie województwa Bruksela i za parę miesięcy dowiemy się, co oni wynegocjowali tam, a później jeszcze trzeba będzie to przepisać na nasze szczegółowe pozycje, dlatego że pan marszałek negocjuje, ale bardziej ogólnie to wszystko, a później będzie musiał jeszcze nam, samorządom, to dokładnie napisać, czego od nas wymaga, na jakie projekty będzie się zgadzał, czy w jakich obszarach życia. My na dzień dzisiejszy znamy pewne bardzo ogólne wytyczne.
Czyli w tej chwili trudno jeszcze powiedzieć, gdzie taka ścieżka mogłaby powstać i ile by to kosztowało.
No właśnie, dzisiaj jeszcze zresztą jest pierwszy dzień, w którym ta inicjatywa do mnie dotarła i Służby moje muszą się dowiedzieć w ogóle, jak się takie ścieżki robi, jaka nawierzchnia, ile to kosztuje, jakie podbudowy się pod nawierzchnią robi. Dlatego wydaje mi się, że bardzo dobrą rzeczą byłoby, gdyby dogadać się w tej chwili z opolskim WZIR-em i też pod marszałka podlegającym, żeby wyraził zgodę jeszcze, kiedy jest etap projektowania tego zabezpieczenia ulicy Oławskiej i terenów rolnych zaraz za ulicą Oławską od wody, żeby tamtą drogę techniczną, która w końcu musi i inne parametry mieć, bo ona musi wytrzymać przyjazd jakichś samochodów i to nie samochodów lekkich osobowych, ale z jakimś sprzętem. I ta droga techniczna będzie musiała mieć więc swoją mocniejszą, solidniejszą podbudowę. Na pewno wytrzyma wtedy czy rowerzystę, czy najcięższego rolkarza. A tylko chodzi, najprawdopodobniej tylko będzie chodziło o kwestię samej nawierzchni, która albo będzie gładka, albo nie będzie gładka. Mówimy o gładkości pozwalającej jeździć na rolkach. W tej chwili najłatwiejszą formą jest brukowanie z kostki betonowej takiej. Może właśnie trzeba będzie przekonać, żeby nie kostka tym razem betonowa, a właśnie forma dywaniku specjalnego jakiegoś asfaltu, czy specjalnej nawierzchni, o może tak nazwijmy, na podbudowie asfaltu, na podstawie asfaltu. Nie? Bo ja tu już technologii nie znam.